Dziewczyny z liczbą jeden to prawdziwe indywidualistki. Od dziecka lubią mieć własne zdanie, nie boją się ryzykować i bardzo często stawiają sobie wysokie cele. Mają w sobie ogromną siłę wewnętrzną, która sprawia, że inni postrzegają je jako liderki. Dwie osoby, które potrafią iść swoją drogą, nawet jeśli nikt inny w to nie wierzy. W miłości jedynki są równie zdecydowane. Jeśli ktoś im się podoba, potrafią jasno to okazać. Nie czekają, aż druga strona zrobi pierwszy krok. Kochają intensywnie, ale jednocześnie potrzebują przestrzeni. Nie znoszą poczucia ograniczenia ani partnera, który chciałby nimi kierować. Dziewczyna jedynka w związku musi czuć, że nadal ma kontrolę nad swoim życiem i swoimi marzeniami. Jednocześnie są to osoby pełne pasji i energii. Kiedy kochają, potrafią zaskakiwać romantycznymi gestami, wspierać partnera i motywować go do działania. Ale jeśli czują brak szacunku albo próbę ograniczania, potrafią zamknąć drzwi bez wahania. Jedynki potrzebują partnera silnego, pewnego siebie, ale takiego, który nie będzie ich blokował. Idealny związek dla nich to relacja, w której mogą być sobą, realizować swoje ambicje i jednocześnie dzielić życie z kimś, kto je docenia i podziwia. Z dziewczyną jedynką nigdy nie ma nudy. One zawsze mają plan, pomysł i energię, która potrafi porwać innych.